W czasie dwunastego Kongresu Akademii po Dyplomie Algorytmy w ginekologii i położnictwie rozmawiamy z panem profesorem Jerzym Sikorą. Panie profesorze, przedstawił pan bardzo poważny problem konfliktu serologicznego. Czy rzeczywiście jest on tak groźny dla przyszłej matki i dziecka i w czym tkwi patomechanizm tego, tego zjawiska?
Konflikt serologiczny na szczęście nie jest częstym zjawiskiem. Jeżeli porównam sprzed, sytuację sprzed dwóch, trzech dekad, to rzeczywiście była to plaga. Dlatego, że wiele, wiele rzeczy działo się poza kontrolą, poza szpitalami, ciąże się roniły, bez szerszej diagnostyki, bez oznaczania pewnych parametrów hematologicznych od grupy krwi, począwszy po wszystkie inne rzeczy, które należy wykonać. I w związku z tym w szpitalach, w oddziałach, klinikach zjawiała się spora grupa pacjentek, u których już w przebiegu kolejnej ciąży w surowicy krwi stwierdzaliśmy obecność przeciwciał odpornościowych przeciwko krwinkom płodu.
To się skończyło.
To się nie skończyło, to tylko uległo ograniczeniu i okazało się, że niekoniecznie wcześniej przebyte poronienia, porody predysponują do powstania immunizacji matczyno-płodowej, czyli prosto mówiąc w sytuacji, kiedy matka produkuje immunoglobuliny przeciwciała przeciwko krwinkom płodowym, gdyż udowodniono, że immunizacja może się dokonać w przebiegu normalnej ciąży i to pierwszej ciąży, nawet do dwudziestu, nawet do dwudziestu trzech procent przypadków w niektórych populacjach notowano.
Zmniejszyło się.
Urazy, odklejanie łożyska, plamienia na tle różnym, na przykład infekcje wewnątrzmaciczne, czyli tam, gdzie jest możliwy przeciek krwi w ciąży, matczyno-płodowy, wtedy krwinki płodu przedostają się do krwiobiegu matki.
To sprzyja.
W krwiobiegu matki produkowane są przeciwciała odpornościowe klasy I G G, które drogą łożyskową trafiają do krążenia płodu i niszczą krwinki płodowe, powodując rozpad tychże krwinek, anemizację płodu, spadek poziomu białek, wątroba nie, po, nie, nie jest w stanie wyprodukować ty, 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 takiej ilości białek do metabolizacji produktów rozpadów krwinek. Dochodzi do ucieczki płynów do przestrzeni pozaotrzewnowej, żółtaczki, no i na koniec do wewnątrzmacicznego zgonu płodu lub dramatu po urodzeniu, który też często kończył się zgonem noworodków.
Nie idźmy tak daleko, może nie będzie tak źle. Panie profesorze, spróbujmy mówić o jak powinna wyglądać diagnostyka, żeby nie dochodziło do takich problemów.
Współcześnie, współcześnie dysponujemy na szczęście odpowiednim Arsenałem diagnostycznym no, dokonał się postęp. Ja zaczynałem bardzo dawno temu, ponad trzy dekady temu pracę. Widzę to tak, że te, te możliwości mamy znakomite, bo punktem wyjścia jest oznaczenie oczywiście grupy krwi matki i czynnika R H. Jeżeli matka ma grupę R H minus, no to pozostaje nam oznaczyć grupę krwi ojca. Jeżeli matka ma grupę R H minus, ojciec R H minus, to w zasadzie problemów nie ma. Nie? Oczywiście ojciec może być heterozygotą, homozygotą. Na wszelki wypadek dla bardzo ostrożnych lekarzy można polecić, zbadajmy chociaż raz tą grupę krwi, bo trywializując, ojcowie mogą być różni. Nie, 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 nie posądzając nikogo o nic, tak? Do trzydziestu procent niestety ojców to nie są ci deklarowani. No ale to jest powiedzmy mniejszy problem. Ale dla nas lekarzy jednak proponowałbym zbadać krew na poziom przeciwciał u takiej ciężarnej. Oczywiście później wzrasta nam płód i to, co znakomicie, ale znakomicie poprawiło nam nasze możliwości diagnostyczne, no to możliwość oceny D N A płodowego w krążeniu matki. Wtedy mamy jeszcze dzieciaczka wewnątrz jamy macicy, pobieramy krew obwodową, obwodową matce, oznaczamy wolne D N A, oznaczamy obecność lub brak czynnika D, czyli, czyli tego antygenu D. Jeżeli jest D minus, nie ma problemu, płód ma grupę R H minus, nie, nie będzie konfliktu. No a jeżeli plus, no to prowadzimy później diagnostykę zarówno obrazową, jeżeli chodzi o płód, jeżeli chodzi o biochemiczną, pobieramy krew na poziomy przeciwciał. No i oczywiście, jeżeli już płód ma odpowiednią masę i wielkość i przekroczył dwudziesty czwarty tydzień, kardiotokografia razem z przepływami doplerowskimi w celu określenia dobrostanu płodu. E, Oczywiście konflikt serologiczny to nie tylko konflikt w zakresie tego antygenu D, ale jeszcze C, E, K L, D A F I, cała masa mniej aktywnych czynników, które, które no niekoniecznie muszą implikować zagrożeniem płodu i rozwojem tej choroby hemolitycznej płodów i noworodków.
Jak zatem wygląda profilaktyka w konflikcie serologicznym? Jak powinien postąpić lekarz?
No tak, ze względu na to, że jest możliwa immunizacja na przykład pierwszej ciąży lub w kolejnych ciążach w wyniku nieprawidłowego rozwoju ciąży, tak jak mówiłem wcześniej, urazów i innych sytuacji, kiedy dochodzi do mieszania się krwi matczynej i płodowej, W wielu krajach, cywilizowanych krajach świata wprowadzono profilaktykę i w naszym kraju również między dwudziestym ósmym a trzydziestym tygodniem ciąży należy każdej ciężarnej z niezgodnością serologiczną, czyli po oznaczeniu poziomu przeciwciał w surowicy krwi takiej ciężarnej i przy braku tychże przeciwciał w surowicy krwi podać tą dawkę immunoglobuliny, która, która zabezpiecza przed konfliktem. Oczywiście postępowanie zapobiegające rozwojowi konfliktu musi mieć miejsce w przypadku, kiedy są w ciąży wykonywane różne zabiegi diagnostyczne, na przykład amniopunkcja w kierunku diagnostyki wad płodu i wtedy też ta immunizacja jest konieczna i wtedy każdorazowo należy zabezpieczyć tak, tak ciężarną w taką dawką profilaktyczną immunoglobuliny anty-D.
Po, podawać. Super, bardzo dziękujemy za wypowiedź, panie profesorze.
Cała przyjemność po mojej stronie.